Witam dzisiaj. Dzisiaj jest sobota. Ostatni dzień maja. Piękna, słoneczna pogoda. Robi się gorąco. Przejadę przez jeden most. Chcę wam pokazać, jakie piękne widoki są z tego mostu. W tej chwili też jadę, góry widzę z przodu. Śnieg na górach. No video za bardzo nie chcę przybliżać, bo to zaraz i tak nie będzie widać, bo są drzewa zasłonią. Śliczna pogoda dzisiaj. Tu będą dwa mosty. Jeden most, znaczy dla samochodów, a drugi most widać tam zaraz po lewej stronie, to jest dla metro, tam po nim chodzi. To jest bardzo stary most, on był budowany w, znaczy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, tak jak w Polsce była wojna, także to już jest ile, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć lat prawie on ma. On będzie, za kilka lat będzie budowany nowy. On jest za, za ciasno jest trochę na nim. Cztery pasy, ale za ciasno. Kiedyś budowali, nam było mniej samochodów, mniej ruchu, dlatego był dobry. W tej chwili już on się nie nadaje do ruchu po prostu. Tylko że ten jest bezpłatny, a jak nam wybudują nowy most, to będziemy za niego płacić. Każdy przyjazd będzie płatny, tak jak wybudowali nam dwa inne mosty nowe. Każdy przyjazd kosztuje trzy dolary w jedną stronę.
Tam co widać te, te przęsła, to jest most dla metra. To za bardzo nie będzie widać, trochę zsunę kamerę, żeby troszkę widać było. Nie za bardzo widać. Dobrze. Niestety, tylko, tylko widać bariery mostu, za nisko jest. No, no. Nie było za bardzo widać, niestety. Jakbym w ręku trzymał, lepiej by było widać, ale niestety sam jadę, nie mogę tego zrobić. Będę wracał z powrotem, nagram z drugiej strony, z drugiej strony lepiej będzie widać. Mam nadzieję. Takimi małymi uliczkami troszkę się przyjedziemy, bo ciągle nagrywam, są czteropasmowe. W tej chwili no taka wąska uliczka w dół idzie. Z przodu widzimy góry. Właśnie górzysty teren tutaj jest. W tej chwili tu jestem w dzielnicy, nazywa się New Westminster. A przed nami, co widać, to będzie dzielnica Coquitlam. Właśnie jutro jest tam polski piknik, Dni Polskie, które odbywają się co roku w tej dzielnicy. Nagram wam piękne wideo, całe występy zespołów tanecznych i różnych, i jedzenie, tam jest wszystko, znaczy dzisiaj jest też. W sobotę od, po, po, po południu się zaczyna do dziesiątej wieczorem, a jutro od, od południa do szóstej wieczorem. Znaczy jutro wam nagram, jutro jest niedziela, jutro będę miał więcej czasu, tam będę, to wam nagram.
Tutaj górą metro chodzi. Na dole jest autostrada, a na górę, górny most jest metro. Właściwie tam widzę, budują czwartą linię metra. Ten nowy most, tam też konstrukcja jest też czwarta linia metra. No, a właściwie tą linią metra też jeszcze nie jechałem, nie miałem okazji. Bo tutaj wszędzie się wozi dupę, za przeproszeniem powiem, tylko samochodem. Bez samochodu tutaj się nikt... Ja piechotą nie chodzę w ogóle. Tylko samochodem. Właśnie pierwszy raz widzę właśnie tam nowe słupy linii metra. Jedziemy na Coquitlam.
Dość trochę ciekawe rozjazdy są. Można się tutaj pomylić bardzo szybko. Wiele mostów. Zostało dość rozbudowane. Pojedziemy w lewo. A teraz wam powiem, jak wyglądała moja podróż z Toronto. Po dziesięciu latach mieszkania blisko Toronto przeprowadziłem się tutaj do Vancouver. W jaki sposób to wyglądało? Otóż to była podróż samochodem, moim samochodem, znaczy z drobnymi rzeczami, które pozabierałem. Z synem jechałem, syn miał szesnaście lat, on nie, nie miał prawa jazdy jeszcze. Ja tylko byłem kierowcą. Żona została z młodszym synem w domu. Tamten młodszy miał chyba trzynaście lat. Ta, no nie, ten ma szesnaście, sześć lat różnicy. dziesięć lat. dziesięć lat miał, a ten starszy syn miał szesnaście lat, który jechał z domu, ze mną. Też jechaliśmy ja i syn tylko. cztery i pół tysiąca kilometrów.
cztery i pół tysiąca kilometrów z Toronto do Vancouver. Jechaliśmy sami swoim samochodem. Także zajęło nam to o, dokładnie trzy dni. Co do godziny. Dziennie robiliśmy półtora tysiąca kilometrów. Muszę teraz zwracać uwagę, jak wjechałem na autostradę. A nagrywa i mówię. Będzie to trochę z przerwami, może bym się nie w maliny nie wtopił, żeby nie pojechał za daleko. A tutaj mogę skręcić na lewy, na lewy pas. Na Brunet Avenue. Okej, to wszystko się zgadza. To jest pięciopasmowa autostrada. Także trzeba uważać na to. Za chwilę wam powiem, jak dokończę, jak zjadę z tej autostrady, bo to za chwilę będę zjeżdżał. Zbyt niebezpiecznie. Tak. Okej, za chwilę. Jeszcze chwilkę. Rzadko tu jeżdżę, dlatego muszę zwracać uwagę, żebyś nie wjechać w nieodpowiedni rozjazd, bo można stracić pół godziny najmniej, żeby wjechać z powrotem w to samo miejsce. Tam metro jechało właśnie. O właśnie, teraz wam dokończę mojej podróży do Toronto. O, o prawie, że na czerwonym, mało brakło. Także do Toronto jechaliśmy tysiąc pięćset kilometrów dziennie. tysiąc pięćset kilometrów dziennie. Trudno sobie to wyobrazić. Kiedyś sobie nie wyobrażałem, że byłbym w stanie tyle pojechać. Jechaliśmy, jechaliśmy z Kana-, na, znaczy przez Amerykę. Tam była lepsza autostrada przez Stany. Poniżej granicy jechaliśmy autostradą przez Stany. To jest tak z, z Ontario do Wisconsin, Ohio, o, Michigan, Michigan, Wisconsin, Minnesota, o, Montana, o, Idaho, Wyoming and Washington. To są wszystkie te stany, przez które jechaliśmy. To jest cztery i pół tysiąca kilometrów. I codziennie zmienialiśmy yy, godzinę w zegarku. Bo codziennie zyskaliśmy godzinę. Znaczy strefę czasu przekraczaliśmy codziennie przez trzy dni. Także mieliśmy jedną godzinę ekstra do jazdy. O, czekaj, no. Nie wiem, czy to prawie widać, ale tu jest cmentarz po prawej stronie. Tak wyglądają cmentarze kanadyjskie. Niezbyt ciekawie. To trudno powiedzieć, że pogrzeb wyglądał ciekawie, to jest druga sprawa. Okej, dojechałem do ulicy, które znam w tej chwili. Okej, nie będę już włączał, już wiem, gdzie jestem, także... Otóż jechaliśmy te, te, te trzy dni, półtora tysiąca, pół, pół, piętnaście setek kilometrów, znaczy tysiąc pięćset na dzień, także stawiliśmy tylko na stacjach benzynowych po to, by zatankować benzynę i, i do przodu. Także było to naprawdę ciekawa jazda. Podobało mi się to, chociaż nigdy, nigdy taki dystans nie jechałem, cztery i pół tysiąca kilometrów. Pierwszy raz w życiu. Także tankowaliśmy benzynę, stawaliśmy tylko o godzinie dziesiąta, jedenasta wieczorem do hotelu i o siódmej rano startowaliśmy z powrotem. Jak, a jak jechaliśmy przez wysokie góry, tutaj już bli-, bliżej Vancouveru, to nawet nie było stacji radiowych. Po prostu stacje ra-, radiowe zanikały. Po prostu wysokie góry, także nie, nie było zasięgu yy, nawet radia. A jak jechaliśmy przez tereny pustynne, tam przez prerię, to tylko country stacje, te muzyka country grali i kowboje. Także to było takie, no, ciekawe. Ja lubię kowbojskie muzyki, jak jadę samochodem, jest to bardzo przyjemne. W tej chwili wjeżdżam na most z powrotem od drugiej strony. Zobaczycie, w tej, przedtem jechałem na początku w jedną stronę, teraz wracam z drugiej strony.
Tamten most właśnie to jest metro, tam chodzi. O, właśnie jedzie tam w tej chwili. Nie, nie, czy nie, nie będzie widać bez za, za mostem. Może zobaczycie, ale ja, ja tylko nie widzę. Także nie za bardzo z, z, nie za bardzo widzę, widać, bo bariera mostu przeszkadza, żeby zobaczyć coś, cośkolwiek. Niestety, troszkę tam widać, ale za mało. Ta metro to jest to jedno. A lepiej puszczę to na most. Góry tam, nie wiem, czy będziecie widać na video. O, troszkę zasłoniły ten. Tak wyglądają nasze drogi, także drogi, no, nie będę komentował, bo mi się wydaje, że nie są takie złe, mogłyby być lepsze. Ale w porównaniu do polskich dróg to niestety to są lepsze. Asfalt jest do, dobry, równy, no nie wszędzie, ale jest lepsze drogi są. To tyle będzie na dzisiaj, dziękuję. Jutro, jutro postaram się nagrać ten piknik polski w centrum miasta, znaczy w centrum tej dzielnicy Coquitlam. Postaram się jak najwięcej nagrać. Jak, jak to będzie wyglądać. Zapraszam na następne. Dziękuję.